Dobra. Szybko. A więc witam was w kolejnym odcinku na moim kanale ze serii Minecraft Hardcore. W poprzednim odcinku udało nam się ogarnąć nawet niezłą zbroję, a w tym odcinku zrobimy coś, czego nie powinien robić żaden uczeń w wakacje. A mianowicie pójdziemy do polskiej szkoły. Ale zanim to, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby żadne nowe filmy was nie pominęły i 26% osób nie subskrybuje mojego kanału. A więc tak, żebyśmy się wybrali do polskiej szkoły, trzeba sobie zrobić zbrojkę, przynajmniej żeby na wszystkim była naprawa. I tutaj jeszcze na hełmie ochronę zrobić 4 i na spodniach niezniszczalność i na pewno miecz. Najpierw skraftujemy sobie trochę książek, żeby było. Jak też możecie zauważyć, zmienił mi się mikrofon. A więc teraz tak, na pewno miecz by się jeszcze przydało zrobić. Co mamy i co na nim mamy? Niezniszczalność, ostrość 2, pogromca nieumarłych. Żeby z niezniszczalnością coś fajnego padło.
Are you serious right now?
Pogromca nieumarłych. No i tańszą opcję. Ostrość 4, zaklęty ogień 1. Kurczę, no. Dobra, niech będzie to. Szerokość 3. I ostrość 3, bardzo ładnie. Jeszcze się prześpimy. I potrzebowalibyśmy jeszcze kowadła. Tylko że ile mamy? Ale to już. A jednak starczyło. Ja potrzebuję 4 wyrobów. Chyba że to trzeba zamienić miejscami. Teraz tak, na pewno sobie połączę z butami. Tutaj dajmy to. Dajmy to. Wydajność pod wodą na hełm się przyda. Ale to na razie zostawię. I tak muszę iść po level. A więc widzimy się, jak nazbieram trochę levela.
5 minutes later.
6.5 hours later. Day 2. Day 3. Day 4.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Dobra, więc tyle mi na pewno powinno wystarczyć. No i jak zwykle w nocy wychodzę. Okej, tu się w krowach zespałnił. Tutaj na górce.
Za 10 ma jeszcze, no to... O nie, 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 nie. Najpierw podkładać te rzeczy. Lazurytu mam mało. Fajnie. A zaraz, ja bym mógł chyba od alchemika kupić lazuryt za emeraldy. I ostatnie diamenty na miecz. Szerokie C3. Niech będzie. Okej, i odrzut. Zawsze to coś. Niezniszczalność. Nie ochrona przed ogniem. Na hełmie wydajność pod wodą, niech będzie. Dobra, jeszcze by się emeraldy przydały, ale nie mam. To już villager musi mieć pszenicę. Ma. Starczy mi na jedną naprawę. A, bo to coś 3. Dobra, to tym się będę posługiwał. A więc lazuryt znajduje się od 64 do minus 64 kratki. Dobra, gdzieś tu już może będzie. O nie, jeszcze ten. Boże. Dobra, już coś jest. 41. Wystarczy tylko kilka złóż i tyle. Co jest? Okej, szkielet się coś zaciął. Ile on ma życia? Dobra, tyle mi powinno starczyć, a więc mogę wracać. Tylko teraz pytanie, którą stronę ja tu przyszłem? Dawaj. No. A teraz mi gadaj, jak ty się stamtąd wydostał? Gadaj. Na hełmie znowu wydajność pod wodą. Niech będzie. No spróbujmy spodnie. Znów niezniszczalność.
Are you serious right now, bro?
Aha, i już mam tylko 24 poziom.
Dobra, może coś jeszcze będzie. Nic. Przynajmniej bym sobie na kilo zrobił jeszcze naprawę. Ile to kosztuje? No, 2. Teraz jeszcze 3 obsydiany. Więc możemy wracać. I teraz... I mamy prawie tak strzał. Serio? Na bazalcie? Najlepiej to by się było jakoś przekopać. Tylko że tu nic nie widzę. Najwyżej bokiem się będę przekopywał. No jeszcze złoto. Dobra, więc widzimy się, jak się coś tam przekopie. W sumie można w dół jeszcze schodzić. Dobra, dosłownie chwila. I już coś tu jest. Zaraz. Aha, jeszcze twierdza. No twierdza, ale fajnie. A dałoby się tam normalnie dojść, czy... No da się. Tu jest. Od razu. Tylko teraz jak tam zejść? Chyba najlepszym rozwiązaniem by było o tak zejść. Jakoś. O. Jeszcze pradawne zgliszcze. Czy nederyt. Przy okazji. Dobra. Szybko. Jedz.
Nie, nie ma strzału, kurczę. Przynajmniej 6. Muszę mieć blok w ręku. Okej, widzę go już. Dobra, coś tu jest, czy nie? Mhm. To ja się tu zateguję. Ryzyko. No. Mhm. Zniknęło. <clears throat> Dobra, więc widzimy się, jak znajdę spawner blazów. Dobra, udało się znaleźć spawner. Tu już sobie zabudowałem. Teraz tylko zdobycie 6 pałek, mniej więcej.
Teraz tylko tu bokiem. Czy ja tu górą wszedłem? A tutaj, dobra. I pomalutku wracamy. I teraz tylko wrócić. Jeszcze się przespać. I jesteśmy. A więc udało się. Przetrwaliśmy podróż do polskiej szkoły w czerwcu. I udało nam się zdobyć 13 tych pałek Blaze'a. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby żadne inne filmy was nie pominęły. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!